Odnawianie parapetu. Parapety wewnętrzne w trakcie ich użytkowania narażone są na liczne zarysowania, trudno zmywalne zabrudzenia lub też utratę koloru, w konsekwencji czego przestają wyglądać estetycznie. Niestety wymiana parapetów na nowe wiąże się często z dużymi kosztami, nakładem pracy i czasu, a także koniecznością zatrudnienia fachowców. W związku z tym proponujemy odświeżenie starych parapetów poprzez ich przemalowanie. Skutecznym rozwiązaniem jest farba aquatop PU. Aquatop PU to wodorozcieńczalna, jednoskładnikowa emalia przeznaczona do malowania parapetów okiennych za pomocą pędzla, wałka lub natrysku. Bazuje na żywicach akrylowych i poliuretanowych, dzięki czemu posiada bardzo wysoką odporność na ścieranie, wilgoć oraz promienie UV. Posiada doskonałą przyczepność do drewna, płyt OSB, MDF, laminatów, twardego PVC czy powłok malarskich. Aquatop PU może być stosowana zarówno do parapetów znajdujących się wewnątrz pomieszczeń, jak i na zewnątrz. Na filmie pokażemy etapy odświeżania parapetu okiennego. Przed rozpoczęciem prac sprawdźmy jednak, czy posiadamy wszystkie potrzebne nam akcesoria, czyli papier ścierny drobnoziarnisty, wodę, gąbkę i środek myjący, czyste szmaty, taśmę malarską, wałek i kuwetę malarską, farbę aquatop PU. Przygotowanie podłoża. Pierwszą czynnością jest usunięcie wszelkich elementów znajdujących się na parapecie. Następnie przystępujemy do szlifowania. Używając papieru ściernego szlifujemy całą powierzchnię parapetu. Czynność ta poprawia przyczepność farby do podłoża. Po zeszlifowaniu czyścimy parapet wodą z detergentem. Pozbywamy się w ten sposób kurzu oraz tłuszczu. Następnie przecieramy całość wilgotną szmatką w celu pozbycia się resztek detergentu i pozostawiamy do wyschnięcia. Przeszlifowany, czysty i suchy parapet gotowy jest do pomalowania. Zanim zaczniemy, zabezpieczmy przestrzeń wokół nas za pomocą taśmy malarskiej. Malowanie. Farba powinna mieć jednorodną konsystencję. W razie potrzeby przed użyciem należy ją wymieszać. Trudno dostępne miejsca możemy pomalować za pomocą pędzla lub wałka. Przy większych powierzchniach lepiej sprawdzi się jednak wałek. Aquatop PU to produkt szybko schnący. Pomalowana warstwa wysycha już w 1-2 godziny. Dzięki temu pracę można wykonać w ciągu jednego dnia.
Po wyschnięciu pierwszej warstwy ponownie szlifujemy parapet, aby wygładzić powierzchnię. Stosujemy do tego papier ścierny drobnoziarnisty. Następnie przecieramy całość wilgotną szmatką. Nakładamy drugą warstwę aquatop PU. Przy większości prac dwie warstwy są wystarczające, zapewniają odpowiednie krycie oraz długotrwałą ochronę. Do prac na tym filmie wykorzystaliśmy około 100 ml farby. Parapet gotowy. Pamiętajmy jednak, aby przez 7 dni nie zalać go wodą ani innymi płynami. Skuteczny, szybki i prosty sposób na estetyczny parapet. Więcej informacji na www.noxan.pl. W razie dodatkowych pytań zapraszamy do kontaktu.